O bracie, zawodniku, w jakim klubie jeździ.
Dobra, to teraz filmujesz już, tak?
Tak.
Jesteśmy na treningu z zawodnikiem Boxmet Ogniwo Dzierżoniów. Zawodnik obecnie jeździ w kategorii junior, drugi sezon. Jest zawodnikiem 92 rocznika. Adam Janikowski, mieszkaniec Środy Śląskiej. Jedyny czynnie uprawiający zawodnik dyscyplinę w tym mieście. Mamy jeszcze młodego człowieka, który zaczyna wchodzić w świat kolarski w kategorii młodzik. Jest to Maciek Krowicki, który jeździ w Legnicy. No i Wojtek Franków, który uprawia tą dyscyplinę jako niepełnosprawna osoba. Największe sukcesy Adama w tym sezonie, można powiedzieć, mało kilometrów wyścigowych, bo dopiero w sumie jeden wyścig przejechany w pełni, a drugi i to jest 11. miejsce na 150 startujących, 71 dojechało do mety. Jeszcze raz powtórz, co tam chciałeś. No dobra, zaraz tylko będzie wolne miejsce, już ci daję rękawicę. Pogodę mamy dzisiaj niesprzyjającą, jest zimno.
Radek.
Deszcz zaczyna padać. Teraz będziesz mógł sobie nakręcić tutaj. Jak się czujesz? Bluzę wziąłeś pod spód?
No, to koszulkę.
Nie będzie ci za zimno?
Ciepło jest. Rozgrzeje się, to będzie ciepło.
Dobra, przejedź do przodu.